Co wy na to? Tutaj? No tak się zastanawiam, że słyszę pająka. Uj, widzę noc. O, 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 o. Okej, tu się wkopiemy. Drzwi, szybko drzwi. I jesteśmy bezpieczni. Dobra, ale tu już się trochę rozbudujemy. O, nawet pochodnie będą. Okej, dobra. Trochę się rozbudujemy. Dobra, ja to rozbuduję i zaraz do was przyjdę. No okej, już jestem. Teraz będę tworzył sobie łóżko. No i jak to? Przecież jest ciemno. Bardzo ciemno. No. Wyjmujemy miecz. Tak na coś. A, kamienny sobie miecz zrobię. A co tam, bo ten już widzę. Przy praktycznie żadnym użyciu się już męczy. No, na razie nic nie widzę. Ale tam już nie idziemy. To jest pewne. Tam jest za dużo niebezpieczeństw. Krowa, nie dajesz mięsa, odejdź. Ale mnie wystraszyła tym swoim muchem. Ta, no jasne, zabiję się w końcu. Prosiaków wtedy nie pozabijałem i... O, dwa zbite kwiatki. To jest znak, że muszę stąd odejść. To na pewno Herobrine. <laughs> Herobrine. Nie, Herobrine'a bym tu nie chciał. Bo wiecie, niby go nie było w tej wersji, a tak naprawdę w tej wersji był. Tylko się ukrywał. Węgiel. Spoko. To lubię. O! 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 Węgla, węgla. O, ile węgla.
Nie wiem, czy będziecie wszystko widzieć, ale zapamiętajcie jedno, jak nagrywacie filmików, to nigdy nie wierzcie YouTube'owi. Jak nagrywacie filmiki. Tak, jak nagrywacie filmiki, to nigdy mu nie wierzcie. Tam idziemy, nie? Ale fajne. <laughs> To będzie taka sentymentalna podróż. Sprawdzałem, ten świat na razie zajmuje... Czy tam widziałem creepera? Nie. <laughs> Na razie ten świat zajmuje 12 mega. Nie jest to dużo. No, dobra, potrzebuję zbroi. Dawaj. Mięso. Chodź, przyszło obiedzie. O, ile obiadów. Ludzie. Teraz to ja się najem. Dawaj stejka. Okej. A, podpaliłbym ten las chętnie. No, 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 no. Uuu, no, no, no. Uuu. No, szukam cię miejsce, drogie moje. O kurczę, chyba zaraz trzeba będzie kończyć odcinek. Tak, no już kończę, dobra. Kończę odcinek, do zobaczenia, na razie.